Dwudziestego czwartego maja we wspomnienie Najświętszej Maryi Panny Wspomożycielki Wiernych Kościół na całym świecie jednoczy się w modlitwie z Kościołem w Chinach. Również w Polsce już po raz szósty organizowane są z tej okazji spotkania modlitewne, wystawy i prelekcje na temat sytuacji chińskich katolików. Dwudziestego czwartego maja jest w Chinach wspomnieniem Matki Bożej z Szeszan, Królowej Chin. Papież Benedykt szesnasty ogłosił go w dwa tysiące siódmym roku dniem modlitw za tamtejszy Kościół. Ci ludzie potrzebują wiele męstwa, by wyznawać swą wiarę. Nasz katolicyzm jest, można powiedzieć, katolicyzmem cieplarnianym, bo mamy pod ręką kapłanów i sakramenty. Dlatego musimy się tym darem dzielić, podkreśla Aleksandra Huf ze Zgromadzenia Służebnic Ducha Świętego, która angażuje się w pracę Stowarzyszenia Sinicium imienia Michała Boyma. Od półtora roku wspiera ono Kościół w Chinach, zajmując się przede wszystkim kształceniem i formacją chińskich sióstr zakonnych oraz kleryków. Zdobytą wiedzę i umiejętności mogą oni przenieść na grunt Kościoła w Chinach. Modlitwa za cierpiący Kościół w Chinach. Boże, rządco świata i światło narodów, wejrzyj na cały naród chiński w dniach jego zmagań i cierpień. Umocnij Kościół w Chinach, który uczestniczy w cierpieniach Twojego umiłowanego Syna. Pozwól, aby Jezus Chrystus dla tamtejszego Kościoła i całego narodu chińskiego był zawsze światłem i zmartwychwstaniem. Ojcze Niebieski, spraw, aby z cierpienia Twojego Kościoła wzeszło ziarno, które dojrzeje do dnia Twojej chwały. Pozwól wszystkim na udział w tej chwale, która w Tobie, Ojcze Niebieski, w Twoim Synu i w Duchu Świętym trwa na wieki wieków. Amen. Maryjo, Królowo Chin, módl się za Twój naród chiński.